Papież Franciszek w adhortacji apostolskiej Evangelii Gaudium podkreśla, iż parafia jest formą obecności Kościoła na terytorium, jest środowiskiem słuchania słowa, wzrostu życia chrześcijańskiego, dialogu, przepowiadania, ofiarnej miłości, adoracji i celebracji. Dzięki całej swojej działalności parafia zachęca i formuje swoich członków, aby byli ludźmi zaangażowanymi w ewangelizację. Jest wspólnotą wspólnot. Jest sanktuarium, gdzie spragnieni przychodzą i piją, by dalej kroczyć drogą.
Parafialne środowisko to oczywiście żywi ludzie. Ci, którzy w tym środowisku mieszkają od czterdziestu, trzydziestu, dwudziestu lat, ale to też młodzi ludzie, którzy, daj Boże, aby też czuli się cząstką Kościoła, o którym, o której mówi papież. Naszym zadaniem jest uczynić wszystko, aby to było możliwe. Stworzyć im przestrzeń do tego, aby czuli się u siebie, blisko Chrystusa.
Takie parafialne środowisko tworzymy na Gdańskim Przymorzu. Patronuje mu od blisko trzydziestu lat Adam Chmielowski, któremu z racji stulecia jego śmierci dedykowany jest rok dwa tysiące siedemnasty. To właśnie on dzięki swojej charytatywnej działalności zasłużył na miano Ojca Ubogich.
W codziennym naszym życiu chcemy oczywiście realizować ten testament świętego brata Alberta. Pięknie kiedyś sam powiedział, że kiedy stół ma jedną złamaną nogę, to nie wolno zastawiać tego stołu, ale najpierw trzeba naprawić nogę, aby móc wówczas pięknie zastawić i zasiąść do pięknie przygotowanego stołu.
Święty brat Albert przywracał ludziom z marginesu utraconą godność. Czynił to poprzez niesienie konkretnej pomocy materialnej. Jego słowa być dobrym jak chleb w dzisiejszym świecie nabierają szczególnego znaczenia. Potrzeba dostrzegania ludzkiej biedy i aktywność, które choć w malutkim stopniu może jej zaradzić, to zadanie dla każdego z nas.
Konfesjonał, a w nim spotkanie z miłosiernym Ojcem, ma pomóc w ponownym odkryciu, iż każdy z nas jest dzieckiem Bożym, które doświadcza mocy przebaczenia. Sakrament pokuty i posługa konfesjonału to wielki dar i zadanie. W kościele świętego Brata Alberta mają w tym pomóc patroni konfesjonałów.
Na tych obrazach występują bardzo znani święci, zaczynając od świętego Ojca Pio, świętego Jana Marię Vianneya. Występują też polscy błogosławieni. Błogosławiony Michał Sopoćko, który nam przypomina o tym, że wielkie orędzie do świata poszło przez konfesjonał. Natomiast czwarty patron konfesjonału, błogosławiony Honorat Koźmiński, jest dla mnie osobą szczególną. Powiedziałbym, mam do niego stosunek sentymentalny. Urodziłem się, urodziłem się niedaleko Nowego Miasta i dłuższy czas mieszkałem z rodzicami tam. Pamiętamy, że ostatnie dwadzieścia cztery lata błogosławiony Honorat Koźmiński spędził w Nowym Mieście, w zakonie franciszkańskim, właściwie internowany przez władze carskie. Założył wiele zakonów, oczywiście w ukryciu, również wiele zgromadzeń tercjarskich. Właśnie do jednego z tych zgromadzeń tercjarskich w Nowym Mieście przyjęta była moja babcia. Ja osobiście bardzo liczę na to, że ten cały projekt związany z, związany z sakramentem pojednania będzie miał ogromny wpływ na rozwój duchowości w naszej parafii. W ubiegłym roku Miłosierdzia główne wejście do naszego kościoła było bramą Bożego Miłosierdzia. Natomiast teraz myślę, że wszyscy będą doświadczali tego, że każde drzwi naszego konfesjonału będą również bramą Miłosierdzia Bożego.
Chcemy, aby ich wstawiennictwo jeszcze bardziej czyniło nas dziećmi Bożymi, aby jeszcze bardziej poprzez ich wstawiennictwo także doświadczać tej szczególnej łaski przebaczenia i miłosierdzia.
W drodze do świętości potrzeba wyciszenia i refleksji, ale też nawrócenia, a to zapewne zadanie dla każdego z nas. W ponownym odkrywaniu prawdy o sobie może pomóc publikacja dotycząca sakramentu spowiedzi, pokuty, przygotowana w parafii świętego Brata Alberta.
Jest ona wydana w ważnym roku dla naszej parafii, bo to jest rok świętego Brata Alberta, patrona naszej parafii. Jest to też rok stulecia objawień w Fatimie. Matka Boża trzykrotnie mówiła pokuty, pokuty, pokuty. Czyli jest to wezwanie do tego, żeby nawracać się, żeby robić rachunek sumienia, dobry rachunek sumienia. Temu właśnie ma służyć ta publikacja wydana przez naszą parafię.
Chcemy, aby również święty brat Albert inspirował nas do takiej pracy wewnętrznej, aby zaradzał temu czasem duchowemu ubóstwu. Bo z jednej strony chcemy to miłosierdzie świadczyć, ale czasem sami potrzebujemy tego miłosierdzia, patrząc na nasze serca, na nasze sumienia, na naszą codzienność.
Nie ma grzechu, którego Bóg nie mógłby przebaczyć. Bóg jest miłosiernym Ojcem.